<laughs> Tu jest pyk.
A ciebie tam oczywiście poślizgnęło. Dobra.
Majstersony w kolejnym materiale na moim kanale. Miłego oglądania. Klasyczny trening z dwoma nowymi ziomalami. Pozderki dla Was i dla całej ekipy. Dziękować też za wsparcie całemu teamowi w pracy. Pozderki dla każdego. Lecimy, wracamy do gier. W końcu jest umowa, w końcu będzie klasa. Miłego oglądania. Poleciliśmy potem troszeczkę do lasu, gdzieś tam jakieś przeszkody były, ale to już sobie zobaczycie za niedługo. Pamiętajcie o subie z dzwonem, jak chcecie być z kanałem na bieżąco, łapeczce, jeżeli materiał zasłużył, komentarz, co sądzicie o nagrywkach, jak trening was, jak nam poszło. Miłego oglądania, widzimy się już gdzieś na filmosie.
Cały?
Co?
Cały.
Nie. Brakuje palca?
O kur...
Nie no, wykurwiłem. Nie no, chill. Bardziej żeby motocykl nie spadł, reszta... Czekaj, rękawiczki założę. Nie, chill, to on stoi.
Tak, ogarniesz? Dobra.
On stoi.
Żółwiczek.
Ja pierdolę, chłopie.
Też tak kiedyś miałem.
Czekaj, ja go z biegu może zrzucę. Nie powinien spaść. Czekaj. Czy wjechać spróbować?
No, normalnie, dawaj, ja trzymam.
Czekaj.
Odpalaj ten.
Chyba tu jest luz. Nie. Jedynka. Jeżdżę. Za mną? Tak. Czemu? To się przecież... A ciebie tam oczywiście poślizgnęło. Dobra. Ale...
Pozderki dla ekipy, co tu lataliśmy kiedyś. Break, przerwa.
Nie widzę. <laughs> Tak, tak mi zaparowały.
Już blisko tor, posiedzimy chwilę, napijemy się i ten.
Nie, chill. Palca tylko nie czuję.
Ja nie masz.
Patrzę, czy plastiki są całe. Chyba żyją.
A.
Widzę, ale... Żyje.
Prze. No, żeby se przychillował, nie ma co ten. Świrować. Rozgrzeweczka i będziemy świrować.
Nic, nic, myślałem, że ty chcesz. Panie, dwa Kawasaki. No ale... Pierwszą styczność z motorem miałem za mało lata, w sumie z Kawasaki dwa i pół chyba w czterosuwie. Tam wariatka jakaś pobiegła. <laughs> Lecę ja pierwszy do końca na bazę. Walniemy jeszcze małe kółko. Lecimy tu po staremu, tu ostatnio gałąź. Trzeba było tędy. Haha, poleciał po staremu. Zara break. Rodzinka jakaś. Jest momentami ślisko, ale fajnie. Idealnie rzekłbym.
Cześć! Się boisz, kurwa.
Ej, dogonili cię?
No, no spokojnie, rozgrzewamy się dopiero. Motor tylko odpala na luzie.
Co?
Motor tylko na luzie odpala. Kabelkiem przecież jest ten. Pod tym, pod siedzenie. Nagrywa! Nagrywa! Zaraz lacha walniemy. A łąka wielka. Katujemy, katujemy tą przecierę. Heber cały czas noga na nim. Katujemy na siedząco przecierę. Też dasz radę! Wariacie. A, Johnny tu.
Dawaj, dasz radę! Dwie krosówki, nie?
Tak. Ale teraz to poślizgnęło jednak.
Nie no, ślisko tu jest, jest najgorzej w sumie. Tam lecimy, nie? Chyba. Już tam lecimy, nie? Już nie tam, tylko...
Tutaj chyba łąką tamte lasy, o.
No, dokładnie.
Nie wiem, po prostu jakimiś troskami.
Coś się ogarnie.
Się jakoś wyjedzie.
Oj, ślisko tu jest.
No, tu jest najgorzej na całym torze.
Naucz mnie strzelać ze sprzęgła.
A co ty masz? dwa i pół, nie?
Co?
Nie, co, co to jest za pojemność?
dwieście pięćdziesiąt.
A to też.
No.
Same dwieście pięćdziesiąt. No, dwuja i... Nie za dużo, nie? Przyjdzie z czasem. Pokatujemy, ogarnij. Jakiś jumping, coś tego. To kiedyś majstersony, majstersonki byliśmy elektrykami. <laughs> Tu jest pyk.
Chyba było najgorzej. No, tu dokładnie żeśmy wariaty kiedyś elektrykami próbowali.
Zgas sobie! Zgas sobie.
My żeśmy tu kiedyś elektrykami próbowali, stary. Zajawa taka, że... Kiedyś elektrykami, stary, to misja taka...
Co?
To kiedyś elektrykami próbowaliśmy, stary. Misja taka, że... No ale też zajawa.
Kurde, palca dużego nie czuję. Ja tego.
Tu damy radę, tu najgorzej, tu jest tak, no w miarę.
A tam z boku?
Tam jest najlepiej, no. Chociaż ja wiem, to chyba nie jest najgorzej. Gorzej jest tu gdzieś. Zaraz zobaczymy. Tam jest w miarę, tu jest gorzej. Czasem przychodzi moment, wyjechać, usiąść, nie spinać się na prędkości, tylko w miarę płynnie i tyle. Fajnie, fajnie. Jeszcze raz. No, tu zakręcik. Tu jest konkret. Już wiem chyba gdzie najgorzej.
Jeszcze raz na stojąco, bo kiepsko. Brakowało, brakowało takich podjazdów. Mało czasu też. Wachy mało. Tam z tego co kojarzę ostatnio... Kiedy my tu byli? Pod koniec tamtego roku to tam jedziesz i w pewnym momencie masz... Koniec, nie da już, jest za wąsko i... Nie ma jak już przyjechać. Jest najłatwiej mówić. Po lewej, na spokojnie. Tam zak no, zakręcik na górze w prawo, pyk.
Tu po lewej? Jak z korzeniami?
Praktycznie nie ma.
Którym lecisz?
Zastanawiam się jakiś najgorszy, ale... Widzę w połowie tą kolejnę i tak... I stwierdzam, że raz się żyje. No niestety. Nie, wyskok i nie podniosłem koła i... Dziękuję.